Witam wszystkich widzów, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w KOTOR. Tak jest, otwórzmy sobie drzwi do tej zbrojowni.
No problem. Got it.
No, jak na zbrojownię nie jest tak imponująca, jak myślałem, że powinna, że będzie. Granaty. Ej. No, kolejna wyściółka, mamy ciężki, wow, dwa pancerze. Mamy całkiem niezłą strzelbę. No i jeszcze więcej strzelb. No dobra, jestem z powrotem. Małe osobiste sprawy do załatwienia. Czemu ta strzelba jest dobra? Do tego, że ignoruje większość tarcz energetycznych. I to jest w niej miłe. On raczej obrażeniami nas nie zaskoczy. No, w każdym razie 1,10. Coś tu jest lepszego? Raczej nie. Czemu nie? Rozdajmy te tarcze energetyczne. Ciach, ciach. <laughs> Mam generator pola, super. Kompletnie niepotrzebny. I zobaczmy te pancerze. No, są słabsze. No, ale przynajmniej będą na eksport. A w zasadzie to mógłbym misji dać jeden. Nie rozumiem tego kompletnie. Czemu wymagana jest biegłość w pancerzach lekkich do noszenia ciężkiego? No może dlatego, że to jest strój, nie pancerz, ale to jakoś mi pozostawia jakiś niesmak. Wow, misja, sexy wyglądasz.
What?
Zapis. I idziemy dalej. Kolejne zamknięte drzwi. No ale co to dla mnie?
No problem. Got it.
O, wulkar. Co za zaskoczenie. Ej, co jest?
Watawama mulira kin peshak.
To
Noba muliraji.
dziwny sposób na poddawanie się.
Ita dia.
Lecieć na głównego bohatera z wyciągniętym mieczem, a potem dopiero poddaję się.
Jinik. Bamulira slimoanga kunbiskin.
Co, zobaczyłeś, że mogę cię zabić? No to prawda, mogę. <laughs>
Achuta. Wanga kun bistol pikin kunyana.
Ej, o właśnie.
Papa. Sweet dreams. Ej, niczego nie miał. To już było złośliwe. Naprawdę niczego nie miał? No cóż, gdybyśmy oszczędzili go i pozwolili mu pogadać z nami nieco dłużej niż przez kilka sekund, wtedy byśmy dowiedzieli się, że potrzebujemy kart dostępu i tak dalej. O, właśnie. Biedny, samotny wulkar. Papa. Kartę dostępu ma któryś z tych... O właśnie, to jest karta dostępu. Ma któryś z tych oficerów, czy po prostu mocniejszych żołnierzy. No i druga karta. O, to było dwóch, jednak przypuszczałem tak. Coś jeszcze? Tak jest. Dobre miejsce na łupienie. Bardzo dobre miejsce na łupienie. No, to tylko powrót. Tak jest. Dobra, tu można naprawić tego droida, by przyniósł nam zawartość tej skrzynki, ponieważ bodaj jeśli sami tam wejdziemy, wtedy uaktywni się jakiś trujący gaz. Mam tyle części, mam. Co? Nie dostałem doświadczenia? Ych, gra nie wspiera prywaty. <laughs> O, nie mogę. Dobra, droid się nie sprawdził, a my mamy za to stop durastilowy czy durastalowy, okej. Kolejny kardioregulator, plazmowe granaty. Mamy lepszy mechanizm spustowy, czy coś w tym guście. Zobaczmy te granaty. No, całkiem niezłe. Obrażenia od ciepła, a przy udanym rzucie obronnym tylko połowa obrażeń. Mogą być. Nie, żebym specjalnie troszczył się o granaty, ale pamiętam je, że używam z przyjemnością. Dobra, teraz mamy tą kartę dostępu, możemy zdezaktywować te działka. Właśnie tak. Nic mi nie zrobicie.
Solidnie wyglądają. Naprawdę. Tak jest. I schodzimy na dolny poziom bazy wulkarów. Tu zapiszmy. Pierwsze to odszukać terminal. Albo i nie. O, mamy aż dwa droidy do reaktywacji. I do których nie mam już części. Super. Ale żyjesz! Carth, czemu go nie widzisz? Mocny dziad. Nie, nie rzucaj granata. To byłby zły pomysł. I moi towarzysze całkiem głupio pchają się w środek walki. Dobra. Coś mieli przy sobie? Tak jest. No, dawaj. Ciężki blaster. Co my tu mamy? Więcej wulkarów, naturalnie. No, nic specjalnego o tych pomieszczeniach nie można powiedzieć. Granat soniczny, czy ja o nim wspominałem w ogóle? Tu. A, obniża. No, chyba mówiłem o nich, że... Tak, mówiłem. Dobra. Kto wie, ten wie. Ej, złaź! Jakieś skrzynki, nic więcej. O! Mamy kolejny klucz. Karty do pazaaka. I nasze ulubione terminale, którymi można z łatwością eliminować wrogów. Czy coś... Ile mam tych... A, jeszcze całkiem dużo próbników. No cóż, to by było na tyle w tym odcinku. Zagrajmy w KOTOR. W następnym pobawimy się dalej w hakowanie i zobaczymy, co za pomocą tego hakowania można uzyskać. To był LavosCore i życzę wszystkim widzom miłego dnia.